Witam Was w odcinku, który otwiera miniserię walentynkową na moim kanale. Hej rybeńki, to Akwa, niedługo walentynki, więc pomyślałam sobie, że będziemy świętować razem i oczywiście w simowy sposób. Z tej okazji zbudowałam swój własny hotel Bara-bara i tu muszę powiedzieć, że sprawdza się teoria, że lepiej buduję, kiedy nie nagrywam. <laughs> No ale kochani, trzeba ten hotel urządzić i potrzebuję w tym wszystkim waszej pomocy. Przygotowałam w sumie osiem pustych pokoi i pięć z nich urządzę sama na pięciu live'ach. Będę meblować codziennie jeden pokój, a transmisje odbędą się od piątego lutego, czyli od poniedziałku, aż do piątku dziewiątego lutego, zawsze o godzinie osiemnastej zero zero. No chyba że coś naprawdę się stanie, to oczywiście dam wam znać. Wy, kochani, też otrzymujecie zadanie specjalne ode mnie i przewidziałam też nagrodę za udział w tym wyzwaniu, bo trzy osoby zdobędą po jednym kluczu do kolekcji sexy bielizny dla swoich simów. A mowa tutaj oczywiście o paczce Simtymność. Myślę, że ta kolekcja nada się idealnie na simowe walentynki, więc teraz powiem wam, co dokładnie trzeba zrobić, aby ją zdobyć. W tym hotelu muszą pojawić się pokoje dla wszystkich simowych ras. Ja wykonam swoje pokoje miłości dla kosmitów, syren, magów, wampirów i wilkołaków, a waszym zadaniem jest wykonać trzy pozostałe pokoje dla zwykłych simów, duchów oraz simorośli. Najlepsze pokoje dla tych ras umieszczę oczywiście w moim hotelu, więc jeżeli chcecie wziąć udział w tym wyzwaniu, to wejdźcie do mojej galerii Akwamaryna pięć A na końcu, pobierzcie odpowiedni pokój i urządźcie go w romantyczny sposób dla jednej wybranej simowej rasy. Pamiętajcie tylko, aby nie zmieniać ułożenia drzwi wejściowych, jedynie drzwi od łazienki możecie przesuwać po jednej ścianie. Tu też ważna informacja, żebyście wybrali tylko jedną z trzech opcji, czyli tylko pokój dla zwykłego sima, albo tylko pokój dla ducha lub tylko dla simorośli. Nie proszę was o tworzenie nie wiadomo jak dużej liczby pokoi, skupcie się tylko na jednym wybranym i przede wszystkim nie korzystajcie z modyfikacji, bo potem cały hotel chcę umieścić w galerii dla was wszystkich. Pokój, który wykonacie, opublikujcie w galerii pod hashtagiem walentynki Akwamaryna, a w tytule umieśćcie informację, dla kogo dokładnie tworzycie ten pokój, czyli na przykład może to być krótkie słowo zwykły sim, bądź tylko słowo duch lub simorośl. Wyzwanie trwa od teraz, od publikacji tego odcinka, aż do piątku dziewiątego lutego do północy. Wyniki przedstawię wam dwunastego lutego w poniedziałek między godziną szesnastą a dwudziestą drugą, czyli tak jak to zazwyczaj się odbywa na moim kanale, na karcie społeczności na YouTubie, i wtedy też przekażę trzy klucze dla zwycięzców, a przekazywać je będę na czacie poprzez aplikację E A App. A cały urządzony hotel zobaczycie czternastego lutego w walentynki w odcinku specjalnym. W sumie to wszystko, więc kochani, ja wam życzę powodzenia i widzimy się już niedługo, bo w poniedziałek na pierwszym live'ie. Także na razie, cześć, pa!